Prokuratura Okręgowa w Bielsku-Białej dementuje pojawiające się w mediach informacje, jakoby były już znane wyniki sekcji zwłok ofiar katastrofy w Szczyrku. Chodzi o wątek, według którego ofiary wybuchu miały zginąć w jednej sekundzie. W poniedziałek przeprowadzono sekcję zwłok 4 ofiar katastrofy, wczoraj kolejnych 4. Choć przyczyna wydaje się być oczywista, to biegli muszą ustalić rodzaj obrażeń ciała i wskazać dokładny powód śmierci. Jednocześnie śledczy czekają na wyniki badań DNA ofiar. Te powinny być znane w ciągu kilku najbliższych dni. W sprawie nie postawiono na razie nikomu zarzutów. Cały czas trwają przesłuchania, a śledczy nadal pracują w miejscu zdarzenia. Przypomnijmy, w minioną środę w Szczyrku doszło do wybuchu gazu. W wyniku katastrofy zawalił się dom i zginęło 8 osób, 4 dorosłych i 4 dzieci.
Ponad 3 tony karmy, kilogramy żwirku, środki czystości. Tyle udało się zebrać Mateuszowi Deli z Siemianowic Śląskich, który kilka tygodni temu ogłosił zbiórkę na rzecz schroniska dla zwierząt w Chorzowie na profilu społecznościowym. Zainteresowanie akcją przerosło jego oczekiwania.
Myślałem, że gdzieś tutaj to będzie lokalnie i nie wiem, uzbieramy 300 kilo, może 400 i że to będzie mega prezent dla zwierzaków na święta. No niestety zdarzyło się inaczej, co można obrócić w stety i tak, no jest mega, mega, mega sympatycznie.
Wczoraj akcja się zakończyła, dziś dary zostały przewiezione w to miejsce. Schronisko w Chorzowie prowadzone przez Fundację SOS dla Zwierząt. Tu schronienie znajduje prawie setka zwierzaków.
Tak naprawdę to się wszystko przydaje, zaczynając od tych podstawowych potrzeb, karma, koce, takie zapewnienie bezpieczeństwa tym zwierząt, no tak naprawdę pośrodki, które tutaj cały czas są potrzebne, czy do leczenia przede wszystkim tych zwierząt, bo to jest tutaj bardzo ważne, to są zwierzęta często z ciężkich rodzin, gdzie zostały niestety przez człowieka skrzywdzone, więc tutaj każde odciążenie jest dobre, żeby po prostu właściciele mogli tutaj pomóc tym zwierzakom.
Jest to, nie wiem, taka niesamowita energia. Ja troszeczkę tam już siwizny na głowie mam, nawet nie troszeczkę, tylko dużo. I jak ktoś młody robi coś takiego, to dla mnie jest to niesamowita sprawa. Tym bardziej, że Mateusz jest w wieku mojego syna. Także to jest fajne.
Mateusz Dela zapowiada, że zachęcony sukcesem tegorocznej zbiórki będzie organizował kolejne akcje.
Nie popieram komisarza Moszyńskiego, pisze na swoim profilu na Facebooku były prezydent Gliwic, senator Zygmunt Frankiewicz. Zadaniem komisarza jest bieżące administrowanie miastem. Janusz Moszyński skupił się chyba jednak na kampanii wyborczej. Nie wiem, gdzie komisarz Moszyński nauczył się takich standardów sprawowania urzędu, tłumaczy w swoim wpisie Frankiewicz i dodaje, że skoro Moszyński zachowuje się tak przed wyborami, to strach pomyśleć, co się zdarzy, gdy wygra. Podkreśla także, że docierają do niego niepokojące sygnały o osobach, które wprowadzają w błąd, informując mieszkańców o poparciu Moszyńskiego przez jego osobę. Przypomina też, że nie popiera żadnego innego spośród kandydatów zgłaszających chęć wzięcia udziału w przedterminowych wyborach na prezydenta Gliwic poza Adamem Neumannem.
Jest już wędlina, ser czy parówki. Przy ulicy Jagiellońskiej w Katowicach uruchomiono jadłodzielnię. Dla niektórych to tylko lodówka, dla innych aż. Bo z jedzenia, które zostawią tutaj mieszkańcy, będą mogły korzystać osoby potrzebujące, między innymi bezdomni.
Przed świętami ja myślę, że bardzo dużo osób będzie chciało się podzielić tą żywnością, którą kupili na zapas. Będą tutaj przynosić osoby potrzebujące, będą korzystać z tej żywności.
Zapakowane produkty osoba potrzebująca może zabrać do domu, choć skorzystać można także na miejscu.
Obiad dajemy o godzinie 16, śniadanie jest o godzinie 10 rano. W międzyczasie też przychodzą tutaj ludzie, głodni, prawda, i tak dalej. Więc w tym czasie akurat mamy coś, co można podgrzać i ewentualnie dać, zaserwować do jedzenia.
Dziennie jada tu nawet kilkaset osób. Pomysłodawcom zależy na tym, aby mieszkańcy zostawiali w lodówce przede wszystkim produkty, które sami chcieliby zjeść. Można także przynieść takie, które minimalnie przekroczyły datę ważności. Lodówkę ufundował poseł Paweł Kobyliński.
To jest akurat z mojej strony czwarta, którą mam przyjemność współorganizować. Pierwsza w Katowicach. Te trzy w Bytomiu, w Tarnowskich Górach i w Gliwicach bardzo dobrze się przyjęły i mam nadzieję, że coraz więcej ludzi będzie z nich korzystać.
Niewykluczone, że już wkrótce w Katowicach pojawią się kolejne takie lodówki.
Jest taka możliwość, prowadzę rozmowy z trzecim ELO imieniem Mickiewicza poprzez Magdę Wieczorek, także całkiem prawdopodobne, że w okolicach lutego, marca otworzymy kolejną.
Jadłodzielnia będzie czynna 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.
To świątynia przemysłu, która powoli niszczeje. Kiedyś jedna z największych i najpiękniejszych elektrowni w Europie dziś znajduje się na liście najbardziej zagrożonych obiektów.
Ostatni jakiś poważniejszy remont był tutaj za czasów zespołu elektrociepłowni Bytom, czyli 9-10 lat temu. Od tego czasu zarówno późniejszy właściciel spółka Fortum i obecny właściciel spółka Rezonator nie prowadziła tutaj żadnych remontów.
Europejscy eksperci wytypowali właśnie krótką 14-punktową listę zagrożonych obiektów europejskiego dziedzictwa. Znalazła się na niej elektrociepłownia Szombierki. Obecność na liście daje nadzieję, że teraz zainteresuje się nią społeczność europejska. Na razie przejęciem obiektu jest zainteresowane miasto.
Prezydent miasta Bytomia Mariusz Wołosz dwukrotnie w tym roku zwracał się do właściciela obiektu z propozycją przejęcia tego obiektu przez miasto. Uważamy, że obiekt podlega ciągłej degradacji, boimy się o jego stan techniczny, stąd ta propozycja prezydenta. Niestety właściciel nie był zainteresowany przekazaniem tego obiektu miastu.
Zespół elektrociepłowni Szombierki w Bytomiu to jeden z największych w Polsce, a nawet w Europie obiektów przemysłowych pochodzących z początku ubiegłego wieku. Pod koniec listopada obchodził 99. urodziny.
Można by powiedzieć ciasna, ale własna. To właśnie tu co czwartek powstają litry zupy, która na katowickim Placu Przyjaciół z Miszkolca rozdawana jest potrzebującym, zwłaszcza osobom ubogim i w kryzysie bezdomności. Dla wielu osób ta zupa to jedyny ciepły posiłek w ciągu dnia. Problem w tym, że wolontariusze zupy w Kato spotykają się z coraz większą liczbą przeciwności.
Nauczyliśmy się już, że każda zupa jest wyzwaniem i tak staramy się do tego podchodzić, ale faktycznie jest tak, że co jakiś czas te wyzwania zaglądają nam w oczy i sprawiają, że nie jesteśmy pewni, czy uda nam się w ten dany czwartek tę zupę przygotować na czas, żeby spotkać się zawsze o tej godzinie 19 z naszymi potrzebującymi na placu właśnie Przyjaciół z Miszkolca. No i to są różne sytuacje. Czasem coś zabraknie gazu, czasem palnik się zepsuje, tak jak miała miejsce ostatnio sytuacja. Czasem jest kwestia przechowywania też wszystkich produktów i tak dalej. I to powoduje, wymusza na nas, chcąc odpowiedzialnie podchodzić do tego zadania, wymusza na nas no właśnie reakcję.
A tą jest potrzeba wyremontowania wysłużonej już kuchni. Pomieszczenia udostępnia zupie Wspólnota Dobrego Pasterza.
Ona powstawała dla młodych, których w codzienności przyjmujemy. Żeby kawę, herbatę wypić, nieraz jakieś urodziny zrobić, spotkanie z ciekawym człowiekiem, koncert. To miało być takie minimum, co tam można mieć.
Z zupą rozlewa się dobro. By mogła ona powstawać w bezpiecznych i funkcjonalnych warunkach, trzeba podłączyć kuchnię do instalacji gazowej. To wiąże się z kosztownym projektem i zmianami w zapleczu kuchennym. Wyeksploatowane urządzenia techniczne także wymagają naprawy czy wymiany. Czy warto? Wolontariusze potwierdzają, że tak, bo zupa w Kato to nie tylko zupa.
Zupa to nie jest tak jakby cel, dla którego powstała Zupa w Kato. Zupa jest jakby pretekstem do wyjścia do osób. Jest wiele placówek, które oferują pomoc osobom bezdomnym, natomiast przez różne czynniki związane tam z przyjęciem i tak dalej, czy ci ludzie mają co zrobić ze swoimi rzeczami, gdzie oni całe doby tak jakby noszą na swoich rękach, gdzie czasem po prostu ich się nie wpuszcza z tym wszystkim, dlatego wydaje mi się, że taka forma pomocy jest potrzebna.
Wspomóc zupę w Kato można za pośrednictwem zrzutki pod hasłem Zupa w Kato. Wolontariusze liczą na to, że zupa w Kato przejdzie kuchenne rewolucje, dzięki którym dobro rozleje się jeszcze bardziej.